Ej, no gdzie ja jestem?
I like what you've done with the place, it looks good.
Nie umiem ani zejść, ani wejść, kurwa.
Zejdź, spróbuj, kurwa, kliknij enter czy coś.
Jakiś gościu tu łazi.
Gdzie, kurwa?
Ty, ale...
To ty jesteś?
Zejdź, grub. Je, zejdź. Spróbuj się zabandażować. Masz bandaż?
Nie mam nic. Gościu tu jest.
Hello.
Nie gościu, kurwa, tylko zombie.
Hello.
Ja mu wyjebię. Już, kurwa, ciężko oddycham.
Słyszę cię.
Dawaj, ja mam giwerę, w razie czego go zabiję.
Poszli sobie, gruby, spokojnie.
Ty, a mnie wzięli gdzieś, jestem chuj wie gdzie.
Kto cię wziął, kurwa, znowu?
<laughs> No ci z autobusem. Jestem gdzieś, kurwa, w chuj.
No weź. No nie pierdol.
No.
Gruby, daję ci tu bandaż.
Pokaż.
Kurwa, nie mam bandaża. Czekaj, kurwa, zaraz znajdę tu bandaż jakiś.
Nie znajdziesz. Chyba u tego góry. Zobacz na tego dachu, ja go nie przeczepałem. Idź do góry. Już ciul, kliknąłem. Gruby został zabity.
Nie żyjesz?
Tak.
Ja pierdolę.
Idź do góry doku na dach, tam leżał gościu z Winchesterem, ja go zabiłem.
Ja pierdykam, co oni tu narobili.
Mówisz, cheatowane jest wszystko, kurwa.
Ale kurwa gówno.
Autobusem się, kurwa, rozumiesz, kurwa, teleportujesz, kurwa. Tak samo jak masz na przykład helikopter, naciskasz teleport i, kurwa, jesteś w innym mieście.
Kompas, gościu wszystko ma.
M dwieście trzy, kurwa.
Wszędzie, gdzie byli kostki, nie? Doku, gdzie były normalne kostki, to za każdym razem go tam, rozumiesz, przerzucało, nie?
Co mówisz? No.